No ładnie sypie w takim razie, totalnie ładnie.
Dobrze, mam blokowaną oś, to mogę cofać przez pół pola.
Dobra. Ale wiesz, że Maciek może zadzwonić do tego gościa od Fixo te dwa złote?
Wiem.
No. Puma kiedy jakiś odcineczek? Myślę, że nie będzie. Już nigdy.
<laughs> Raczej nie.
Raczej nigdy. Próbowałem go dzisiaj namówić do streamów, ale powiedział, że mu się nie chce, więc...
Dobra.
A, pełno? No to... Idealnie, hech. Szczerze, jedna paleta tego wystarczy. Tak mi się wydaje. Bo jest, siedem, jest osiemnaście osiemdziesiąt pięć teraz. Jak się nazywa jego kanał? Puma, tylko nie wiem, czy go znajdziesz. Musiałbyś chyba przejść przez, przez mój kanał, mi się wydaje. Co już się Pumie znudziło bycie youtuberem? On nie był youtuberem, tylko nagrywał filmy, wysyłał mi, po czym ja je renderowałem i stawiałem. To w sumie ja robiłem większość roboty.
Jeszcze timelapsa z tego.
Tak, timelapse, dokładnie.
Jeszcze ty mi ustawiłeś tego O B S-a.
Tak, ja mu ustawiłem O B S-a, ja mu zrobiłem grafikę na kanał, ja zrobiłem wszystko, więc w zasadzie to był mój drugi kanał.
No, a ktoś inny musiałby za to zapłacić. S?
Tak.
No jeszcze raz wrócę do otaczania się rzeczami, które poprawiają nam humor, oprócz muzyki oczywiście.
Dobrze, dobra.
Mówią specjaliści. Więcej światła i witaminy D, medytacja,
Nieważne.
Ile na godzinę rozwalałeś?
Nieważne. Co?
Ile na godzinę wysypałeś?
Ja sypałem cztery, tylko u mnie jest, wiesz, mniejsza przyczepa. Normalnie sypałem chyba około trzech. Od samego końca tam silosu.
Co to za piosenka?
Nie wiem, szczerze mówiąc. Tą, lochę, tą lochą wozicie? Ja tą lochą wożę. Ma wozić tą, tą inną klasę. Ja wożę tą, bo była na przecenie za dwadzieścia tysięcy, więc mogę jej wybaczyć to jaka jest, więc stwierdziłem, że ją po prostu wezmę i zawsze jest dodatkowa przyczepa. <clears throat> Tylko tym razem czerwona, żeby do M F-a pasowała.
Ale ładnie wysypałem.
A to jest ta piosenka, o Boże! Nie poznałem, szczerze mówiąc, zupełnie. Totalnie nie. Kurde.
Nie podoba mi się.
Co? Ta piosenka? No ja ją, ja ją znam. Według mnie jest nawet okej. Okay. Jak rytmowo, nie? Tak, tak, tak inaczej, tak powiem, to, to wiesz. O, dobra. Zbychu wysypał. Ogólnie to nie będę cofał przez całe pole, bo nie mam osi zablokowanej. Oh. Teraz będzie sztuka wykręcić. Ten M F to wiesz, jaki ma skręt.
Ile masz procent?
trzydzieści po jednym przejeździe. O Jezu.
Dasz rady, mordo? Nie zgubiłeś się? Sypiesz? O, dobra, sypię, jedziemy dalej. Myślałem, że Hopok się zgubił. Już, już były takie podejrzenia, że normalnie Hopok się wziął i się zgubił, no. Hmm. Już były takie podejrzenia pewne. O. pięćdziesiąt procent. No to jeszcze na, tym poprze- na ten, na przejeździe jak będę wracał, to pewnie będzie już, wiesz. Bo teraz sześćdziesiąt będzie równo. No. To sześćdziesiąt dwa, popatrz. Uff. To na następnym tym pojadę, nie będę sypał do pełna.
Ile?
Co, ile?
Jeszcze jeden przejazd.
Jeszcze jeden przejazd, tak. Nie będę sypał do granicy. Jak zamawiam coś z granicy, to zamawiam z Polski, znaczy jak zamawiam coś przez neta, to zamawiam z Polski czy z zagranicy. Wiesz co, zależy wszystko od tego, co...
Gdzie taniej, Mariusz Cebula?
Gdzie te... Nie. Gdzie jest dostępne tak w zasadzie. I gdzie bardziej ufam, że tak powiem. Dobra, idę się do spania uszykować, ale jeszcze wrócę. Spoko. Tam, tam gdzie mam bliżej? No nie zawsze. Także, także, także tak.
O, ale ładnie.
Dobra, Bordo, ja może sobie do Fenda jadę. Już mam dziewięć siedem. No nie mów, że on będzie miał teraz stał. Czaję, że będzie stał, bo nie dokosił do samego końca i zostałoby pewnie pół krzaka niewidzialnego przed tym? Co za gamuń.
Ty masz stówę?
Nie, dziewięć siedem. Także jeszcze, no na następnym przejeździe będę miał nie do końca nawet, tak mi się wydaje.
No chłopie, trzy litry, to nie jest, to nie byle co, to dużo.
No, no nie, to, to, to myślę, że myślę, że pół procenta by było. <clears throat> No mnie.
Nie.
Nie? To myślę, że...
Zero.
A, <laughs> no okej. No ale do mnie. Ty masz, ty masz większą przyczepę. Mniejszą, chłopcu bym chciał. Także...
Dali.
Także wiesz. Ale mi się podoba mega ten zestaw, jak mamy cztery. No tylko tabelka mogłaby być z tyłu szersza. To, to, to jest taki mój ból do tej przyczepy, no.
Mi się moja przyczepa mega podoba.
Osobisty. Ta klasa?
Mhm.
No jest fajna. Ja chciałem ją, ja chciałem ją zmienić, jakbym kupował tego.
Jeszcze wziąłem dół zielony.
Eee, ja chciałem kupować to przyczepę, jakbym miał klasa kupionego. Eee, on nie kiszonka? Nie, była pszenica wcześniej koszona do kur. A tak to cała reszta na kiszonkę idzie. Po prostu stwierdziliśmy, że zrobimy sobie więcej kiszonki i...
Jezu, zrobiłeś poprzednio, żeby zawrócił normalnie, to będzie ci cofał po kukurydzy, no.
Jaki jest mój... No ja wiem, ale oni tak działają. Jaki jest mój dream car? Czy czy, czy cheaterka? Mój myślę, że Fiat Panda. Nie no.
Punto. Uno. Uno.
Punta Uno. Michael.
Mm, mm, mm.
Ale pojeździłbyś łunem, co?
Unem? Kurde, chłopie. O, bo ja bym chciał G T R-a mieć bardzo.
Wiesz, jak ładnie wysypałem?
No, bardzo ładnie, bardzo. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. sześćdziesiąt trzy tony pszenicy ma chłop w zapasie, walony. Weź trochę podrzu- podrzuć. Co? Opel Vectra, który nie rdzewieje.
Opel Vectra, który nie rdzewieje.
Z tego samego? Czy co innego czytałeś? Czy mówiłeś?
Właśnie to samo.
Aha. No, widzisz, no dobry Dreamcar, zawsze coś, nie? <clears throat>
Faktycznie Dreamcar, Boble, rdzewieją.
O, Opel to, Opel to chyba nie, chyba nie z tych samochodów, które nie rdzewieją. Ta. Mordy, nie mogliście wcześniej przyjść, żeby się utrzymało to sześć osób, czy tam pięć chociaż. Tylko musiały się trzy trzymać. No mordki, nie róbcie mi tego, proszę was.
A teraz może zobaczyć statystykę, czy to dopiero jak skończysz live'a?
Eee, po dniu. Następny dzień będzie, wiesz?
Mhm.
Po dniu. Znaczy, te, teraz jakbym teraz zakończył, to by spadło, ale jak będę trzymał live'a dłużej, to nie spadnie dużo.
Jeszcze jutro wolne.
Ile masz?
osiem, dziewięćdziesiąt już.
Hmm.
W sumie do końca i spierdzielam. No nie wiem, czy dojadę.
Nie, spoko, cheaterek, spoko. Nic nie mam do tego, że tak powiem. O, o. <clears throat> Jak łapie daleko, widziałeś?
Mhm.
Ja.
To jest najkrótsza rura.
Serio?
No bo nic nie zmieniałem.
Walony.
Zapomniałem o tej rurze.
No to w sumie nawet nie trzeba jej zmieniać, na to wychodzi. Bo...
Ty jechałeś przez kukurydzę, czy normalnie?
Normalnie. Ja sobie pojechałem tym, ja sobie pojechałem tam e, przez rów, co zrobiłem ten przejazd.
O.
Tamtędy pojechałem.
Bardziej O P.
Jeszcze w kościele byłem, spoko. Spoko, spoko. Tururururu. To co, mordy, trzeba będzie Digidonga założyć. Znaczy się Digdonga mam, no ale no. Ej, w sensie Digdonga mogę, na, na, mogę nawet po prostu dać na publiczny, czy coś i wam dać linka, jak chcecie.
Czemu nie cofasz do końca silosu?
Cofam, tylko u mnie się nie otwiera burta od razu. Wiesz, ona musi trochę podnieść, żeby się otworzyła, nie?
To ja mam tak samo, że musi się najpierw chwilę ten.
No to nie, może, może po prostu za dużo jadę, że tak powiem.
No teraz też tak zrobiłem jak ty.
Mhm. To daj. Tylko ja nie wiem inaczej. Jesteście pewni, że chcecie linka, bo na pewno nie będę postował często. Tylko na przykład przez pierwsze kilka dni mogę postować, bo mogę mieć pomysły, a potem może być tak, że nie będę nic postował przez załóżmy miesiąc.
Teraz.
Czemu on stoi? Halo? Aha, dobra, wiem czemu. Pozdro. Już rozkminiłem gościa.
Dobra.
Stoi, ale kasa bierze.
Nie, bo wiesz, rura pa, chcecie? No dobra, czekajcie, to z telefonu spróbuję to zrobić. No, ja nie umiem używać TikToka, ludzie. Wiecie, że dzisiaj siedziałem na kiblu, używałem TikToka, patrzyłem, jak się robi TikToki? Czekajcie, gdzie to będzie? Chyba, chyba.
Możesz nawet go zmontować w O B S-ie. W O B S-ie, no. Montuj w O B S-ie.
TikToka? No mogę.
No, w O B S-ie sobie zmontuj.
Mogę, nie no, w sumie mogę, nie? Czekajcie, dzisiaj jest.
Słyszałeś, co powiedziałem, czy nie zwyczaiłeś?
Zmontuj w O B S-ie, wiem, o co ci chodzi, no nie da się montować w O B S-ie. A, sto procent mam, pozdro. Ej, to teraz pytanie lepsze dla was. Wiecie jak się, wiecie jak się udostępnia TikToki? TikToka?
Musisz, ja ci powiem jak. Tylko podjadę pod lamusa. Wchodzisz w profil na pewno. Te po prawo trzy.
No, no. No.
Ustawienia i prywatność. Po prawo do góry masz. I tam musisz zmienić na publiczny. Masz prywatność i konto prywatne.
Na, na publi... Ja nie miałem, publi... ja miałem prywatny. No i gdzie potem?
No i co teraz? Co? Czego nie wiesz jeszcze?
Ja chcę link mieć TikToka mój swój, a nie.
Hmm. Eee, no i pojawia się problem. A jak nazwę podasz? Masz pewnie nazwę jakąś user coś tam, nie?
Nie, nie mam. Akurat, akurat mam normalną nazwę.
O. Albo masz małpa co?
Co?
No bo masz małpa coś na pewno, nie?
Mm, bardzo podobne do tego, jak mam na Twitchu. Dosłownie różni się jedną literą, tym, że z przodu jest podłoga. Nawet nie musi być prywatne, znaczy publiczne to konto, tylko po prostu jestem ciekawy, gdzie tu się udostępnia.
Po, domek, podłoga, domek?
No. Znaczy podłoga, domek, podłoga.
No, no, no. Patera.
Czekaj. Eee...
Pięć osób cię już obserwuje. Popularny jesteś.
Chyba ja obserwuję pięć osób.
O, bez kitu.
Co za typo!
Ja cię obserwuję i pokazuję, że masz zero.
<laughs> Wow! Czekaj. Three, three dots? O. Share profile under account. A, ej, bez kitu to może być tam. Ja mam coś takiego jak konto, account, mam coś takiego tutaj? Raczej nie. Czekajcie.
Mariusz osiemdziesiąt.
Nie mam! Oszukali mnie na link.
Ja cię zaobserwowałem.
<laughs> Dobra. Nice, mam jednego obserwującego. Kurde, popularność.
A widziałeś, ile ja mam?
Obserwujących?
Mhm.
Nie wiem, że zaraz może mieć jednego więcej.
No, jeszcze mi zajebał i został zablokowany.
No, zablokowali cię. Czy ja mam pomysł, co zrobię? Ue. Masakra, jak tym M P M się do, do dupy cofa. Tą przyczepą. Sypej. Dobra. Tak szczerze, to tak myślę, byśmy tak rozciągali mocno, to przecież możemy to wołami nawet ten od razu zagniatać chyba. Masz prywatnego? Nie mam prywatnego.
Masz.
Znaczy mam prywatnego?
Mhm.
Ja pieprzę. Ale ustawiłem, że nie jest prywatny. Zaraz, zaraz z kompa to zobaczę, dobra? To tak będzie łatwiej mi się wydaje, po prostu wam wyślę link z kompa. Zaloguję się, o ile w ogóle pamiętam swój login, to też jest ciekawe. Hmm. O, witam sąsiada, cześć.
Chłopca wczoraj TikToka założył, a już nie pamiętał.
Co?
Chłopca wczoraj TikToka założył, a już nie pamięta.
Jakie wczoraj?
Kiedy?
No ja TikToka mam nawet od tych czasów, jak z korony seją to story z kozą.
O, ale TikToków ty nie oglądałeś.
Ja nie oglądałem TikToków. Nie oglądałem TikToków, faktycznie. Mógłbym ci pokazać, kiedy była ostatnio, ostatni raz włączana, ale już kończyłem. Czar czarnego piłkarza? Nie? TikTok. Dingy dong. Login. Jak się mam kurwa zalogować teraz?
Mhm.
E-mail? Aha, o nie. O, e-mail.
Ale już nie da na tamtą pole, co?
Spoko, ale ja dokończę to. Zgadłem? <gasps> Nie gadajcie. Nie wiem. Nie, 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 nie rozumiem, o co chodzi tego tak naprawdę. Tutaj mam być szczery.
Wiesz, że wszyscy, którzy mnie obserwują, to mi tak jakby oddali follow?
Hmm. Aha, okej. Ciekawe. Chyba masz trzydzieści osiem followów. Napisał Kiszak.
Wiem, bo jestem popularny.
Chłopca zrobił dwa followy. Od razu.
Boże, jak kocham jak ta kiszonka, że tak powiem, jest koszona tutaj przez tego pracownika, serio. Znaczy ta kukurydza. Nie wiem, co chłop odwala, ale powiedzmy szanuję. Semi szanuję. No, obkręć rurę dwa razy, dajesz, no.
Dobra, Mariusz. Ja się zwijam.
I zwija.
Zwijam się.
Zwija się chłopak.
Kurwa nie.
To dobranoc, kurwa nara.
Brawo.
Kurwa nara.
Nie.
Nara. Jak widzicie, kiszonka jest robiona w bardzo dziwny sposób dzisiaj. No, ten pracownika, ale serio nie obczaiłem, czemu jest na prywatnym, nie? Ustawiłem na publiczny. Sami widzieliście, że jest przeciągnięty na publiczny. Chyba że to musi mieć ileś tam czasu, żeby się tym synchronizowało, też tak może być. No ale czy aż tak by to miało znaczenie? Chyba poszedł? Tak, poszedł. Czy to miało aż takie znaczenie? I musiałbym aż tyle czekać, że tak powiem? Jakieś, jakieś mi się wydaje, że nie za bardzo, tak szczerze mówiąc. Ale fajnie belki są porozwalane. Nice. Wydaje mi się, że nie za bardzo. Ale to nie porozciągał, kurde. Czy porozciągał? Dobra, w sumie tak nie do końca, ale okej. <laughs> Zaraz to wiadę z wołami, zobaczymy, co się stanie, jak wjadę wołami, szczerze mówiąc, bo jestem aż ciekawy. Czy się ubije, czy się rozciągnie, czy co się z nimi stanie? Powinno się tak ubić fajnie. Jazywy? Luzik. Ojejku. M F i ta przyczepa to nie jest najlepsze połączenie, powiem wam szczerze. Nie mi się spoko cofa i tak, ale... Ale i tak to nie jest to, co powinno być, że tak powiem. Bo ten ciągnik po prostu nie ma skrętu, tak mam być szczery. Także... No i trzeba na kilka razy nieraz się poprawiać do przodu, no bo właśnie coś takiego się dzieje i... Tak średnio sobie radzi. Zaraz zobaczymy jeszcze, co się stanie, jak wiadę wołami, bo jestem aż ciekawy, szczerze, naprawdę. Dobra, zróbmy sobie... Tak się fajnie ubija, jak jest taka ciężka przyczepa, nie? Dobra, syp. Zobaczmy zaraz, co się z tym stanie. On się mega szybko wysypuje, bo mega mało pojemności tak naprawdę. Dobra, odczepmy ją. Zobaczmy, co się stanie, jak wiadę z wami, bo jestem mega ciekawy. Totalnie mega ciekawy jestem tak naprawdę. Dobra, podjedźmy. Rozłóżmy je. Ale fajnie ten.
No i ubijać się ubija. Ale co się dzieje z tą, z tym chlewem? Aha. No rozumiem, czyli po prostu bardziej się ubija od kół tak naprawdę niż od tego wału. Czyli on nie ubija, po prostu tylko tak wyrównuje. Mhm. Można i tak się wyrównuje, wiecie. A jeżeli będę brał trochę po trochu... A. A nie, jak biorę po trochu, to patrzcie, jakoś tam wyrównuję leciusieńko. Jakbym przejechał z dwadzieścia razy, to może by wyrównał. Taki kawałeczek, tylko to z... totalnie nie warte tego, szczerze mówiąc. Ja mam taki kawałek jechać dziesięć razy, żeby go ubiło, no to tak trochę nie O P chyba. Ale dwadzieścia trzy procent ubijania w ciągu kilku przejazdów, więc na pewno dużo lepiej, nie? Dobrze. To nie wiem. Około której godziny przewiduję Forzę? Myślę, że zaraz będę włączał farminga, bo tylko chciałem zobaczyć, czy ten... Tylko chciałem zobaczyć, jak, jak to jest z tymi wałami, nie? No myślę, że zaraz będę wyłączał i jeszcze może zobaczę na szybko, co z tym TikTokiem, czy się zmieniło, czy nie, albo poszukam na necie sobie czegoś szyb-, na szybko, żeby zobaczyć, bo mnie to po prostu mega ciekawi.